W Gdyni. Witam serdecznie wszystkich działaczy i przywódców wolnych związków zawodowych Wybrzeża oraz pierwszej Solidarności, które są na tej sali. Szanowni Państwo, dewiza Józefa Mackiewicza „Jedynie prawda jest ciekawa” jest mottem do działalności m.in. klubów Gazety Polskiej, w tym naszego klubu gdyńskiego. Myślę jednak, że szczególnie bliska jest autorowi biografii politycznej pod tytułem Lech Wałęsa – Idea i historia, panu Pawłowi Zyzakowi. Pan Paweł Zyzak jest młodym człowiekiem, świeżym absolwentem Uniwersytetu Jagiellońskiego Wydziału Historii. Bardzo go serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu. Jak również serdecznie witam pana doktora Sławomira Cenckiewicza, który poprowadzi dzisiejsze spotkanie, za co mu ogromnie dziękuję, oraz pana Krzysztofa Wyszkowskiego, który będzie tutaj w naszym panelu.
To proszę, siadajcie panowie. Skoro mam prowadzić, to będę stał na początku. Dobry wieczór Państwu. Jak zawsze chciałem podziękować Klubowi Gazety Polskiej za zaproszenie, za organizację tego spotkania. Nie ukrywam, że to jest dla mnie zaszczyt gościć tutaj młodszego kolegę po fachu, pana Pawła Zyzaka. Nie ukrywam, że jest to dla mnie zaszczyt gościć tutaj w Gdyni pana Pawła Zyzaka, młodszego kolegę po fachu. Kolega się właśnie odważył napisać bardzo dużą książkę o Lechu Wałęsie. Ona ma prawie 700 stron, chyba 650, tak wygląda. Niestety zbyt mało egzemplarzy było i zostały szybko wyprzedane, ale mam nadzieję, że Państwo będziecie mogli tą książkę dostać. Widziałem ją w księgarniach w Gdyni na Świętojańskiej i widziałem też w Empiku. To jest rzeczywiście coś niesamowitego, że Paweł Zyzak, o którym dowiedziałem się, jak pracowałem już nad książką SBA Lech Wałęsa z Piotrem Gontarczykiem, jakby równolegle do nas zaczął pracować nad biografią, nad pełną biografią Lecha Wałęsy. I tu od razu Państwu się muszę przyznać do tego, że kiedy Paweł Zyzak się zgłosił do mnie o pomoc, to ja w zasadzie Pawłowi odmówiłem, mówiąc mu, że powinien wszystko od początku do końca sam, całą drogę kwerendy archiwalnej przejść. I jeśli dobrze pamiętam, praktycznie nic nie dałem Pawłowi Zyzakowi. Oczywiście to, co miał ode mnie pan Krzysztof Wyszkowski, to udostępnił Pawłowi, ale jak czytam na kartach książki Pawła Zyzaka, dość dużą kwerendę, jeśli chodzi o akta Instytutu Pamięci Narodowej, zrobił. Zresztą pamiętam, jak przyjeżdżał tutaj do archiwum. Uważałem, że historyk, który dopiero zaczyna swoją pracę naukową, a Paweł Zyzak wówczas przygotowywał pracę magisterską. Ta książka, którą dzisiaj promujemy, jest właśnie podstawą jego pracy magisterskiej. Uznałem w tamtym czasie, że Paweł powinien wszystko od początku do końca sam prześledzić, znaleźć, wyrobić sobie zdanie. Pamiętam taką rozmowę na Uniwersytecie Gdańskim, gdzie nieco polemizowałem z Pawłem Zyzakiem, którego opinie na temat Lecha Wałęsy były o wiele bardziej, powiedzmy, mniej umiarkowane jak moje. Wiele rzeczy nowych ustalił oczywiście Paweł Zyzak. Myślę, że będzie okazja jeszcze o tym rozmawiać w dyskusji. I teraz na tle tej książki myślę, że warto wrócić, czy warto nawiązać do tego, co w ostatnich dniach mówi Lech Wałęsa. Nie wiem, czy Państwo oglądali wczoraj Kropkę nad i. Okazało się, że ja w zasadzie już teraz jestem pozytywną postacią dla Lecha Wałęsy. Ale to jest zasługa oczywiście Pawła Zyzaka, bo Lech Wałęsa powiedział, że ten młody, którego nazwiska nie pamiętam, to taki cytat z głowy, tak jak to zapamiętałem, no zrobił rzecz straszną, no bo Cenckiewicz to, prawda, miał jakieś, czy Cenckiewicz, tak, zrobił na kserówach tą książkę, ale jednak to był jakiś warsztat, a to, co teraz się stało, to już nie jest żaden warsztat, tylko po prostu, że tak powiem, jazda bez trzymanki i Paweł miał to wszystko sobie wymyślić i po prostu napisać w tej książce.
Myślę sobie, chociaż nie rozmawiałem o tym z Pawłem Zyzakiem, że to, co Paweł zrobił, jest tylko wprawką do tego, co czeka nas w przyszłości. Można powiedzieć, czy ja tak uważam, że dobrze by było, gdyby tak się w przyszłości stało. To znaczy, że historię Solidarności, historię bohaterów naszych dziejów zaczną pisać ludzie, którzy praktycznie PRL-u nie pamiętają. Paweł, jeśli dobrze pamiętam, urodził się w roku 85 czy 84, więc jest kilkanaście lat ode mnie młodszy. Ja PRL dość dobrze pamiętam. Dlaczego ja tak uważam? Myślę sobie, że historia, którą postrzega, czy historia PRL-u, którą postrzega Paweł Zyzak, jest historią, do której on może, czy historycy podobni wiekiem do Pawła Zyzaka mogą podejść dość beznamiętnie. To znaczy oni nie będą brali pod uwagę tych wszystkich kontekstów, które wynikają właśnie z faktu wcześniejszego urodzenia, związków towarzyskich. Nawet ja miałem z tym problemy, nie ukrywam. Natomiast Paweł Zyzak jest osobą, która już wykształciła się w Polsce po roku 89 i myślę sobie tak, Paweł Zyzak chodził do szkoły podstawowej, chodził do gimnazjum czy do liceum. Nauczyciele mówili mu, że trzeba ładnie mówić w języku polskim, poprawiali go albo jego kolegów, jeśli chodzi o zachowanie. I myślę, że w pewnym momencie Paweł jakoś skonfrontował te wszystkie uwagi nauczycieli dotyczące wychowania z bohaterem, który stał się obiektem jego dociekań naukowych i wyszło na to po prostu, że osoba, co do której również pewnie ci nauczyciele historii mówili, że jest autorytetem, że jest naszą legendą, jakby zachowuje się niepoprawnie, to znaczy ma cechy, które piętnuje się u każdego ucznia na chociażby lekcji wychowawczej. I to znalazło w jakimś sensie odzwierciedlenie w tej książce. Paweł Zyzak jako pierwszy historyk analizuje zachowanie Lecha Wałęsy, analizuje język Lecha Wałęsy. W bardzo, bardzo interesujący sposób. Nikt tego wcześniej na taką skalę, że tak powiem, naukową nie zrobił. Jest książka na ten temat, ale to jest książka, która ma w jakiś sposób wytłumaczyć zachowanie Lecha Wałęsy. Paweł Zyzak analizuje to również w kontekście regionu, z którego pochodzi Lech Wałęsa. Zanalizował krąg rodzinny Lecha Wałęsy. Zanalizował to wszystko, konfrontując to z pamiętnikami Lecha Wałęsy. Analizował historię opowiadaną przez Lecha Wałęsy przez pryzmat można powiedzieć, topografii terenu, który sam lustrował czy oglądał. Okazało się, że to, co Lech Wałęsa na przykład mówi o swojej ucieczce do Trójmiasta, niejako ucieczce i że przez pewien czas w jakiejś tam mieścinie zatrzymał się czy przebywał na stacji kolejowej. Paweł Zyzak był. Okazało się, że w tym mieście, czy w tym miasteczku, w tym miejscu nie ma żadnej stacji kolejowej.